Ostróda z lotu ptaka wygląda dziś tak. Jest to miasto turystyczne o bogatej historii. Centrum życia od zawsze związane było z Krzyżackim Zamkiem. W obiekcie zlokalizowana jest m.in. siedziba Centrum Kultury. Placówka rokrocznie włącza się w obchody Dni Świętego Jerzego, patrona Ostródy.
Centrum Kultury w Ostródzie, idąc za tą legendą i tym tropem historycznym, postanowiło zaprosić Państwa na koncert poświęcony właśnie imieninom Ostródy, a będzie to recital znanej, lubianej wykonawczyni, wokalistki Basi Stępniak-Wilk. Basia Stępniak-Wilk to wokalistka, która pierwsze kroki stawiała w piwnicy pod Baranami. Jest aktualnie związana z kabaretem Loch Kamerot, krakowskim kabaretem. Znana jest z takich utworów jak Bombonierka, które śpiewała z Grzegorzem Turnauem. Jej piosenki były na najwyższych listach przebojów. To wszystko było 23 o godzinie 18 w sali reprezentacyjnej Ostródzkiego Zamku, gdzie stworzyliśmy mieszkańcom Ostródy okazję do spotkania, rozmów o naszym mieście. Był to recital i muzyczna bombonierka. Proszę Państwa, nie tylko muzyczna bombonierka, bowiem za zdrowie Ostródy jedliśmy wspaniałe bombonierki. Niech nam się mieszkańcom Ostródy darzy. Wszystkiego najlepszego.
Więc zakurzone półki róż i reszta złudzeń z kątów precz. Trzeba posprzątać będzie i.